Tutaj jest. Mm. Dis, discard. Discard, discard, discard. Dobra. To jest ważniejsza rzecz, którą trzeba mieć. To jest najważniejsza rzecz, jaką trzeba mieć. Ej, nie mogę... Kurde, co tu się stało? Czemu nie mogę... Ej, nie mogę ten. Dobra, nieważne. Co mogę, czego nie mogę. A tam kto tam jest? Za kurda menel. Się zagubił, czy co? Co ci... Ej, no... A nie, oni coś, coś innego robią. Ja tu poluję na jelenie. O, tam jest, tam jest. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Kurde, to niemożliwe, żeby to było takie twarde, no. No serio? Gdzie to... Nie uciekaj. Jak ja nie lubię, jak one tak latają, nie? Ale jakoś w sumie daję radę, nie? Dobra, to mam dwa teraz. Potrzebuję trzy, z tego co pamiętam. Potrzeba trzy. O, jest. Dobra, ile ja mam? Mm. Mało ammo. Ej, nie spierdalać mi. O, co tu się stało? Ej, nie uciekaj, no. Leżę? Wole, skaczą, ty. Ta jest sarna. Nie uciekaj. Ej, to niemożliwe, żeby to takie twarde było. Kto to widział, żeby jelonek był taki twardy? No gdzie spierdzielasz mi? No i dupa. Uciekły. No nie no. Uciekło mi. No to jest niemożliwe. Ej, nie mam amunicji. Ej no, pół... uciekło mi. Gdzie to mi uciekło? Gdzie to uciekło mi? Ej, gdzieś tu powinno być. Dobra, to jest świnia. Ej, gdzie to uciekło? O, kurda mać, gdzie ty uciekłaś? Tak, gdzie ty uciekłaś?
U- uciekła w cholerę. Nie fajnie. Ale one wrócą na swój teren. No powinny przynajmniej. O, są. No kurde, nie. Ja pierdzielę. Kurde. No stój! Ja pierdolę. No nie ma, mamo. Serio? Ja pierdolę. Ale upolowałem. Kurwa. Masakra. Dobra. Stój! Nie spierdalaj mi. No gdzie ty uciekłaś, no? Ojeny, co za... Co kurna gówno. Go talk to Dennis. Zaraz. Amunicji nie mam. I co ja teraz mam zrobić? Biedny kurda, amunicji nie mam. Ty! Że granata mogę w nich... Dobra, trzeba spadać stąd, bo widzę, że moje polowanie za bardzo mi nie wychodzi. Kto to widział, żeby jelenie by, były takie twarde? Kurna mać. Pół magazynka, dobra, no wiadomo, że ją nie trafiałem za fajnie. Ale... Dobra. Chyba prosi było je przeje... Pa, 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 przejadę to. Przejadę tą szmaciura. Chodź tu, kurwa. Ojeny, ojeny, chłopie. Ty, serio? Ja pierdzielę. No stój. Kurde, stój. No gdzie ty uciekasz? Kurwa. No stój, no. No stój. No gdzie ty je? No, no serio. Ojen. Tejo, jest taka ciota. Ej, nawet przejechać sarty nie umiem. No chodź tu. No gdzie uciekasz? Kurwa. No, no chodź. Ja pier... Ej, gdzie ona spierdala ode mnie? Chodź tu. Nie widzę jej. Ale uniki robi, ta. Tej, no poluje na sarnę i nie mogę upolować. Gdzie ona uciekła? Tam jest. Tam jest. O, jest, jesteś. Kurde, ale ona uniki robi.
No, co jest? Z czego ty zrobiona jesteś? Tej, no to są jakieś kurna jaja. Tej, no, <laughs> z czego ona była zrobiona, kurwa? Ej, no uciekło mi. Ej, gdzie ty kurna jesteś? Gdzie ty kurna jesteś? Dobra, wiecie co? Ja jestem <laughs> słaby w tą grę, kurna. Dobra, weź zróbmy crafting. Combat hunting. Dobra, zróbmy hunting. Na jelenie. Dobra, dawaj. Dobra, jest. Hunting. Hunting na jelenia. Dobra, użyj. Aha, nie mogę tego użyć. Hunting. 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 Daj, no nie pierdol, co jest z nią? Chodź tu, ty kurna. No, co za... Daj, nie mogę przejechać jelenia? No, wy se jaja robi to? W tym... O, przejechałem. Nie, kurde. Chodź tu. O, o, o. Nie, kurwa. To mnie goni. O ja pierdolę, nie mam ammo. Dobra, jest, udało się. Och. Ja pierdzie. Tej, no, to jest masakra jakaś, że ja nie mogę jelenia przyjechać. Polowanie na jelenia, no. Jeleń poluje na jelenia, no. Dobra, użyj mikstury. Mikstury całopalenia. Na który to się używa? No, na pewno. O, to to? Hunter, dobra jest. Hunter Instinct. On nie działa. Kurna mać. O, o, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź. No nie chwiej się jak gówno w przerymblu. Dobra. Yeah! Dobry jestem. I tak się kurna poluje. Chociaż bardziej bym wolał łuk. To, to lepiej tym łukiem by było. Dobra, ile ja muszę z tego zebrać, co? Crafting. No ile ja muszę tego zebrać, co? Weapon. A, mogę już wytworzyć. Dobrze. Dobra, te rekiny muszę uzbierać. Mhm. Dobrze. Dobra, możemy jechać z powrotem do chaty. Dobra, mapę pokaż mi lepiej.
Gdzie tu mam? Daleko mam. Dobra, szybką podróż zrobię. Wiem, że nie powinienem. Mówiłem, że to jest gówno, że tylko zjeby tak robią. No w sumie jestem zjebem. Mm. Zresztą słychać po tym, jak komentuję gry, nie? Jestem kurwa zjeb taki, że głowa mała. Dobra, sprawdźmy, ile mam kasy. No, niedługo będę mógł robić sto pięćdziesiąt tylko. Dobra, mogę łuk kupić chyba, nie? Mogę czy nie? Powinienem. Special. Czekajcie, bo łuk to jest special. Launcher. O, bazukę to bym przygarnął. Ziomuś. O, przygarnąłbym bazukę, bazuczkę, ale muszę mieć łuczek. Dobrze, mamy łuk. W sumie ownet, co to kurna za gówno. Co to jest? Co to jest? A, to... Dobra, sniper rifle. Nie stać mnie na nic. Dobrze, mam łuki. Dobra, teraz trzeba strzały kupić. Gdzie są strzały, moje kochane strzałki arrows? Dobrze, ammo. Handgun, S M G. S M G. No, super. Um, go talk to Denis. Denis z Denisem Rozrabiaku mam pogadać? No dobra, pogadamy z Denisem. Penisem. A, to Denis. Siema, Denis. Co tam słychać, Załęcki? Jak tam we więź- w areszcie?
Vaas Bautista is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say?
Ej, trochę wam szczerze powiem, że przesadziłem z kolorami.
Somewhere called P C. Oh, this is good.
Ej, za głośno jest, mi się wydaje. Dobrze, trzeba trochę ściszyć.
The Rakyat will be murdered.
Dobrze.
If you can sabotage the weapon.
Bo chyba przesadziłem trochę z głośnością. A ja drę morda. Akurat, bo mam taki głos, kurna. Że drę ryja, nie?
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
Że drę morda, nie?
Okay? If it is triggered, secure the weapon shed.
Więc... Mm.
Steal the explosives, then destroy the weapons.
No jasne, kochany. Szkoda, że nie jest po polsku. Dobra, jednak nie jest za głośno. Nie wiem. Może po prostu drę ryja za mocno i wiecie, jak to wygląda. Drę ryja i ryja, drę, drę ryja. Kurde, niewygodnie mi się gra. Dobrze. To teraz robimy kolejną misję. I ma łuk.
Mhm, bo ja skillem mogę chyba... Ty, mam crafting coś? Aha. Medykamenty. No dobrze, mam skille. To jest, że mogę ze skoku. A to? Hyperfire. Ushing Pistol. Może bardziej bym wolał... Pre... Udaję, że wiem, co to <laughs> znaczy. Tak naprawdę chuja wiem. Kurna mać, masakra, nie? Gówno wiem. Hip shooter. No nie, ja bym wolał jakieś polowanko na baranko. Bardziej tu w sumie. Learn, health slot. Mm, to jest zbieranie ziół. O, w sumie learn, water. Perform, performing. No, fajnie, nie? Um, naprawdę jestem bardzo inteligentny. A to mam nauczone. To mam nauczone. To mam, co by tu użyć. Bo to chyba lepiej będę strzelał, nie? Z tego chyba. Człowiek w ten sposób się uczy, kurda, angielskiego. Improve high fire, S A no jo accuracy, to przecież jest ten. Poprawia celność. No jo, tu szybciej, efektownie, longer. Dobrze, może coś tu poprawimy. Damage, explosion, explosion, complete mission. Hmm. Może tu coś. Take down. Dobra, dawaj to może. Dawaj to, plants. Dobra, chociaż ja bym bardziej szczerze powiedział, że wolę coś na... Jakby to powiedzieć... Um, dobra, dobra, lecimy dalej. Dobra, mam tatuaże, jestem wydziarany. O, spoliłem się. <laughs> Dobrze, czy teraz tak, co ja mam tu do craftingu w sumie? Co ja tu mam do craftingu w sumie? Rocket Packs. Mogę na strzały, dobrze, się przyda. Niech będzie. Weapon Holders. Ile? Tu rekiny muszę zebrać. Torba loot. Dobra. Okej. Teraz... Kurde, sterowanie mi się myli. Noż ja pierdzielę. Dobra, tu mam wszystko. Okej. Okay. Dobra, to idziemy. A tu w ogóle jest daleko? Gdzie to dokładnie jest?
Gdzie to jest? Aha, tu. No to w sumie nie tak daleko, nie? Wanted Dead Quest. No w sumie motorowo można popłynąć. Bo w sumie nie płynąłem, nie? Nie, nie płynęlim chyba. A nie płynęlim, ale to było z tamtym gościem. No, przejdziemy po prostu przez... Przez to. Aha, tu nie było przejścia, ale powiedziałem, że jest przejście. Może po tym Far Cry'u będziemy w Far Cry'a cztery grać, bo tam część odcinków nagrałem. Mówiłem też w wcześniejszych odcinkach o live'ach. No nie wiem, no za bardzo tak kurde na te live'y nie jestem, bo często mi wchodzą do pokoju. Oni co chwilę bym musiał włączyć, wyłączyć mikrofon, to takie... No takie, takie wam powiem słabe. O, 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 coś upolujemy, świnie. Czy kuska? Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Albo by złamała, no. O, złamała, kurwa. A gdzie tu jest morda jego? To jest jego morda, czy to jest dupa jego? Nie wiem. O jeny. Ale laga dostał. Nie wiedział, czy się położyć, umrzeć, czy nie. A, to jest świnia. Ale monochala. Dobra, dawaj. Skina. Skórka. Skórkę na penisa. A to nie jest świnia. To jest ten. Jak to mo? Nie wiem jak to mo, ale... Chciałbym wiedzieć, ale no nie wiem, no. Kurde, ale te zwierzyny uciekają, wam powiem. Ej, ona tu jest. On tu jest. Ale dostał w dupę. Ja pierdzielę, to go zabolało, tą świnię. To jest świnia na pewno chyba, nie? Nie, jak to się nazywa? Tapir. Nie, to nie jest świnia, to jest tapicerka. Z tego się tapicerkę robi. Playing spoiler. Go to landing camp. A czemu ja tu z buta chodzę? Zamiast... Zamiast... A, w dupę tam. Dobra, przyjmiemy to może, co? Dobra, przyjmiemy to. <laughs> Ja z buta chodzę. Ej, to jest blisko w sumie. W sumie by można było to przejąć, nie? Ja no będę nagrywał wszystko, ja mi się tego nie chce wycinać, tam nudne to jest. Co to, co tu na mnie leci? Co to na, co to było? To chyba ktoś przyjeżdżał, mi się wydaje. Dobrze, czy ja mogę to przejąć? Chyba mogę. Dobrze, będziemy mieli nową posiadłość.
Shooting. Dobrze, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Ło, snajper gdzieś jest. Kurde, nienawidzę snajperów w grach. No to tylko pytanie, gdzie on jest. On powinien być gdzieś na górze w sumie bardziej. Bardziej to on powinien, no, on jest tam. No debil. No nic. No nic. Czy się pozbyć pierw snajpera? Ojojoj.